Witajcie moi drodzy, z tej strony StudioPlotagon i zapraszam was na czternasty odcinek serii StudioPlotagon Reaguje. I dzisiaj będziemy reagować na ten film pod nazwą Bob Budowniczy, przeróbka YouTube Poop bez Iwony. Obejrzałem kilka razy tą przeróbkę, ale teraz uznałem, że będziemy reagować z wami, ponieważ dlaczego nie? No więc, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak z- z- zakończy się ta przygoda, to zostańcie ze mną. A jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i żeby nie przedłużać, zaczynajmy. Klikamy przycisk play. Oglądamy i reagujemy. <laughs> Co się stało z tym intrem? Kaka Project został zniszczony przez te koparki z Bobu Budowniczego. <laughs> No dobra. Okej. Intro jest zepsute, ale... Dobra, oglądamy dalej, bo początek mnie trochę rozbawił.
No i gotowe. Teraz trzeba posprzątać. Spychacz?
Budowniczy zawsze da radę.
Idź się zajeba.
Boli! Czy aż tak cię to boli?
<laughs> Piach, śmierć i przemoc? <laughs> No nie, ktoś rzucił na Boba tą drabiną, no i Bob się uderzył i nie wiadomo skąd. Dobra. Ja tu nie mogę nic tu powiedzieć, bo nie mam nic tu do powiedzenia, więc oglądamy dalej, bo to jest mega śmieszne.
Straszne nam, Boba lubimy, pierdol się sam. Bez młota, nie robota.
Ja się zaraz przypierdolę.
No i się tak Bob wkurzył, że walnął tym młotem prosto w ten dom i bum! Wybuchło to cały dom. Ja nie mogę, jeszcze się pojawił strażak Sam, który niestety został, został oczywiście wyrzucony z przeróbki, bo Poka- bo ta kobieta pokazała środkowy palec. Niestety. Dobra. Okej. Oglądamy dalej.
Z przyjaciółmi do Auschwitz się rwie. Wszystkiemu zaprzeczy. Nie.
Bob budowniczy jako Bob Marley. No dobra, trochę przypomina jak Bob, Bob Marley. Ale tak naprawdę on jest budowlańcem, nie jakiś tam aktorem czy poetą. No i oczywiście muszę się zgodzić z tym Bobem, bo, bo Bob wszystkiemu nie zaprzeczy. Ale ta piosenka ma inne plany w głowie. No dobra. To jest tylko przeróbka, jakby co. Oglądamy dalej.
Bo na
Bob, pamiętasz, co macie dziś robić?
Nie.
Nie. Pamiętasz?
Bob chyba naprawdę nie pamięta, co ma dzisiaj zrobić. I nawet nawet pytań, pytań, pytanie padło w Milionerach. Co mamy dziś zrobić? A tutaj nie ma żadnej odpowiedzi podanych tutaj w tym pytaniu. Kochani, może napiszcie w komentarzach, jakie odpowiedzi byłyby tutaj w tym takim pustym pytaniu milionerów. Wtedy bym tak zrobił w kinem, w kinema, kin, w KineMasterze i bym, i by to oczywiście miało sens wyglądać, no. A potem nagle spychacz coś, czy jakiś tam powiedział, że zaraz panie, no i potem wrócili z powrotem do warsztaty i nawet spytali się Mar- i Marta spytała się do Boba, nie, czy nie pamięta. I to chyba był głos Ferdka Kiepskiego, mi się tak wydaje. Z odcinku Łzy Wazyla. Tak mi się wydaje. No ale dobra. Oglądamy dalej.
A jebie mnie to kurwa.
Co ty i dźwig pomożecie mi reperować ogórka, pana ogórka. Słucham, budowniczy, bo?
Styrta jest podpalona, mówi Himmel Jadwiga.
O, tak, proszę się martwić. Przyślę słucha, żeby panu pomógł.
Głowa w betoniarce!
Czy damy?
<laughs> Coś ty powiedział, koparko? Coś ty powiedział? Ja nie mogę. To najśmieszniejsze hasło kiedykolwiek słyszałem tutaj w tej bajce. Ja nie mogę. No nie mogę tego powiedzieć, bo... No bo to byłoby złe po prostu, no i... No i byłoby obrzydliwe trochę. Dobra. Lecimy dalej, bo ta przeróbka jest najśmieszniejsza.
Wspaniale. Możesz...
Wypierdalać!
Get, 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 get low when the whistle go.
O rety. O...
Panie.
A kto to panu tak skierdolił? Zdążymy ją naprawić do wieczora.
Nope.
Bob naprawia szopę. Tak, akurat.
No i bum! Szopa została eksplodowana przez dynamit, przez Boba budowniczego oraz inne pojazdy. Pan narrator powiedział, że Bob naprawi szopę, ale ten Bob ma inne, ten ma inne zdanie i powiedział ta akurat. No i wtedy bum! I szopa wybuchła. No i pan klient nie będzie z tego zadowolony, jeśli Bob spap, spa, sp, spaprał robotę. No i może być za to zwolniony oczywiście. I będzie miał bez roboty za to. Okej. Oglądamy dalej.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Ogórku.
Jehowi! Proszę to dodać!
Przyjechałem pomóc przy ogórku.
To dobrze. Będę brał cię.
Słucham, firma budowlana.
Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny, ja...
Nie ma sprawy. Wszystkiego dopilnuję.
Spierdalaj. <laughs> Ale Marta ją olała. Ja nie mogę. Marta rozmawiała z tą wkurzoną babcią, która prosi, żeby oddać jej pieniądze. Ale ta Marta ją olała i odłożyła słuchawkę. No. No co za wściekła baba trochę, nie? No dobra. Oglądamy dalej.
Słucham, Dorotela.
Dachu?
Chciałbym spędzić z tobą noc.
Ach, bardzo dobrze.
Co jest?
<laughs> Spróchniała deska zamiast spaść uderzyła prosto w twarz Boba. No i Bob upadł. Ja nie mogę. Ta, ta deska chyba nie chciała się sama naprawiać, no i postanowiła dać Bobowi, Bobowi nauczkę. <laughs> No dobra, oglądamy dalej.
Co się, co się stało? Tabelka jest całkiem A.
Spierdolone.
I co?
Teraz kurwa będzie.
Pojedziesz na o dźwigu.
Ja. Ile złomu.
Klocuch ma rację, ko-, wy pojazdy. Klocuch ma rację. Wracajcie tutaj. Robota jeszcze nie skończona, a wy już uciekacie z krzykiem? No dobra, może bo przypadkiem zmienił się w starszego człowieka i zobaczył tyle bałaganu. Ale to nie powód, by krzyknąć i ucieknąć z miasta. Klocuch do was wołał, żebyście stąd nie uciekali. No i muszę tu, muszę tu, i muszę się tu zgadzać z Klocuchem. Dobra. Okej, nie będę tutaj więcej tu yy, gadał na ten temat, tylko po prostu jedziemy dalej. Oglądamy dalej.
O.
Masakruje.
Jeże.
Niech pan naprawdę nie, nie, nie był taki głupot, dobrze?
Patrzycie czasem na kogoś i myślicie, co tam mu siedzi w głowie?
Kurwa, ja pierdolę.
No nie wierzę. Strach na wróble, który właśnie podkochi-, podko-, pod-, podkochiwał się z starszym mężczyzną, nagle oczywiście chciał się yy, pocałować z tym mężczyzną, ale nagle granat tutaj na niego wylądował i BUM! Wybuchł. Ale potem widzimy, jak tutaj statek utonął w wodzie. No i tak się skończyło. Niestety. Dobra. Jesteśmy już w połowie materiału. To chyba dobrze. No to, żeby nie przedłużać, lecimy dalej.
O, o, uwaga! Na drogę weszły Co?
Bracia Karola.
Na drogę weszły co? Na drogę co? Na co?
Zamknij mordę, kurwa!
Ja nie mogę. No i ten starszy pan krzyknął do Boba, aby zamknął wreszcie swoją buzię. Woła tyle razy co, co i co, co, co. A potem inny człowiek mówi, że na jeże, ale potem przerwano i wołano tyle razy. I ten mężczyzna miał chyba, mężczyzna miał chyba dość i uciszył tego Boba. Okej. Bo awantura była trochę taka, ale lecimy dalej.
Szły jeże! Jedź, jedź, gaz, gaz!
Pośpiesz się!
Wow, dobra robota.
Oh shit!
<laughs> Ledwo, bo, bo Klocuch, powie, Klocuch w stylu Boba powiedział dobra robota. Kot też powiedział, że dobra robota. I Timmy też powiedział, że to, to, to też jest dobra robota. Timmy to jest taki baranek po prostu. Jeśli ktoś, jeśli ktoś nie pamięta tej, tej, tej bajki, to jest po prostu to Timmy albo Timmy przyjaciele. Lub ktoś woli. No. Ale potem okazało się, że jeże przeżyły, no i Bob dalej się wkurzył na to. Jego plan niestety nie wypalił. Dobra, oglądamy dalej.
Jeże! Zadzwonię...
Policję.
Zadzwonię do Marty i powiem jej, że jedziesz.
Ciężarówka chyba wczoraj się nie wykąpała. No i teraz całe śmierci. Ja nie mogę. No i jeszcze przed chwilą Bob powiedział, że dzwoni na gliny. Ja nie mogę. To chyba najśmieszniejszy komplement kiedykolwiek słyszałem w tej przeróbce. Dobra. Oglądamy dalej.
Abonent jest czasowo niedostępny.
Bob?
Sama jesteś, Bob?
Ale Bob pocisnął Martę. On nazwał ją Sama jesteś Bob. <laughs> Ale jej nieźle do, dopiął i jej docisnął. <laughs> No dobra, okej, wystarczy już tej takich, no takich bajeczek. Tylko oglądamy dalej. No bo tych głupot nie tolerujemy.
Naprawdę?
Już odsyłam, czekaj cierpliwie. Trzeba załadować.
Rakiet V dwa.
No i obydwa pojazdy są zdziwione podstawą Marty. Ona chce zbudować rakietę tak, że wyląduje w kosmos? Ja nie mogę. To chyba najsprytniejszy plan kiedykolwiek słyszało, słyszałem w tym przeróbce. Ja cię kręcę, dobra. Oglądamy dalej, bo zostało nam niewiele, sek-, niewiele minut do obejrzenia, także lecimy.
E, proszę bardzo.
Wystarczy. Rysiu?
A jednak to był Ryś, który tak grał takie szokujące dźwięki. Ale potem ten dowódca uderzył go takim no papierem, żeby przestał grać. To jest chyba scena z Shreku dwa, tak mi się wydaje, gdzie Fiona i Shrek mieli spędzić chwilę sami, gdyż osioł przerywał im taki moment, kiedy przyjechali tacy, takie jakby panowie z, z trąbką, tak jakby no. Okej. Oglądamy dalej.
O ja pierdolę.
Bob rozłączony z serwera. Ja nie mogę. Bob się zaciął i został rozłączony. O nie. Chyba Bob więcej już nie zaśpiewa tutaj w tym przeróbce, tak mi się wydaje. No trochę mi go szkoda. Ale to tylko przeróbka. Okej. Lecimy dalej.
Get that motherfucker.
Ten pan farmer powiedział, bierzcie tego uciekiniera. No, to ten taki turkusowy traktor uciekł na jego oczach. No i kazał go brać. Ja nie mogę. Przecież nie można komuś doganiać tylko z powodu, że on uciekał. No. No dobra, okej, nie będę, nie będę tutaj tak gadał na ten temat. Okej. Oglądamy dalej.
Suspect is in a silver B M W. Vehicle lost. Minimum time delay. Can't be far. I spotted the vehicle. Better get units over here.
I'm gonna need help with this moron. The target just spun a one eighty. Notify hazmat. Yeah, I need it.
Ło matko. Bob i koparka tak szybko gonili tego traktora, że nawet ten się przewrócił i rozlał coś białego. No to i to oznaczało koniec pościgu. No, tak się zakończył ten pościg. Kiedy ktoś nie, gdy nie patrzy, gdzie jedziesz. No. Okej. Oglądamy dalej.
Weź to kurwa zjebał!
To nie moja wina.
A kto kierowcą, kurwa?
Stachu? Stachu?
Co? Co?
Dobra, dobra, dobra. Wystarczy już tego powiedzenia Stachu, bo to już jest już denerwujące. Przecież wiemy, że już mówicie Stachu, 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 a to już jest po prostu wkurzające. Przestańcie tyle mówić Stachu, no bo to już nie da się wytrzymać. Dobra. Lecimy dalej, bo już mam dość tego ciągle słyszenia Stachu, Stachu.
Jak?
Czy możesz powtórzyć?
I jak? Stefan, masz mi może coś do powiedzenia?
Ja mogę powiedzieć coś na ten temat, że po prostu ja na ten temat nic za bardzo nie mogę powiedzieć.
<laughs> Strach na wróble tak wytłumaczył, że został królem tego powiedzenia śmiesznych komplementów. Ja nie mogę. I nawet słyszeliśmy głos Shreka. Jak? <laughs> No, ja nie mogę. Okej. Lecimy dalej, bo to już dwadzieścia minut już się nagrywa ten odcinek, więc zostało nam jeszcze pięćdziesiąt sekund do końca, więc lecimy do samego końca. A zatem oglądamy.
Kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste. Ja ci dam, kurwa. Stachu.
<laughs> Co ta bab- babka robi w helikopterze? Czy to ona zastrzeliła Stracha na wróble? Ja nie mogę. Babka tak wkurzona, że postanowiła zamordować tego Stracha na wróble. O, jak się kręcę. To chyba... To chyba, naj, to chyba najśmieszniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek obejrzałem w przeróbce.
No dobra. Okej. Oglądamy dalej. Do końca.
Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Bardzo gorąco i serdecznie pozdrawiamy widzów telewizji Trwam i słuchaczy Radia Maria.
Spierdalaj z mojej ziemi!
Dobra. I to już jest koniec tego odcinka. Okej. Na samym końcu widzieliśmy, jak Bob grał na trąbce w takim outro przeróbci, tej przeróbki, że mamy subskrybować kanał, ale potem słyszeliśmy jakieś tam komplementy w radiu, w helikopterze razem z babką, babą, ale potem ten starszy człowiek powiedział do baby, żeby wynosiła się z jego ziemi i, rzuci, i rzucił kosą prosto w jej helikopter, a baba spadła z helikoptera i się wywaliła. Ja cię kręcę. Ktoś musi teraz z tą babą do szpitala pojechać. Dobra. I to już jest koniec tej przeróbki. No więc, co mogę tu powiedzieć? Uważam, że ta przeróbka jest bardzo fantastyczna, śmieszna, ale też zabawna. I ja sądzę, że jest bardzo fajna, żeby obejrzeć sobie jeszcze raz i trochę się pośmiać. Ale najważniejsze, że siedem minut przeróbki jest bardzo ładny, muszę powiedzieć. I to już jest koniec czternastego odcinka, moi drodzy. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście tutaj nowi. No i widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Także już się z wami żegnam. Buziaki dla was. No. Do zobaczenia. Cześć. Siemka.